Cześć, siemanko, z tej strony Dimarija, witam was w czwartym odcinku z Farming Simulator siedemnaście. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył nowej serii, a mianowicie y, seria będzie nosić nazwę Od zera do miliardera. Y, wydawało mi się, że od zera do milionera będzie trochę taka y, słaba seria, y, ogólnie krótka, nie? Bo wydaje mi się, że dość szybko powinienem dobić do y, miliardów. Nie do miliona, tylko do miliarda. No, do miliarda. I w szybki i w łatwy sposób oczywiście, bo prace na rolnictwie, no jak dla mnie, no nie są jakieś, jakoś bardzo, bardzo skomplikowane, a zwłaszcza już nie w grze, nie? To więc powinniśmy to wycisnąć w bardzo, w bardzo szybkim czasie. To tworzymy sobie nową grę. Zapisz, zapis trzeci. Kontynuuj. No dajmy już na normalnym trybie, żeby nie być takim ciulasem, że, że no jedziemy na najłatwiejszym. Yy, mapka, mapka. Yy, najbardziej mi się spodobała mapka yy, Golden Street yy, Valley. Ponieważ jest takie, yy, jakby wam to powiedzieć, ogólnie ma ładniejsze krajobrazy jak dla mnie. Bo ta sosnówka to tak nie przypadła mi do gustu. Ale Golden, y, Golden, Golden, jak się to zwie? Golden Christ, Crust Valley to już tak. Y, nazywamy się Józek Józek raz, dwa, trzy. Y, kontynuuj, chyba żeby go nazwać jakoś inaczej, ale nie, to w każdej chwili możemy sobie zmienić chyba nazwę, z tego co wiem. Może jeszcze kolor koszuli jakiś sobie walniemy. O, zielony jest całkiem spoko. Tutaj moda sobie weźmiemy tylko, yy, tylko tego. I dobra. Wczytywanie mamy mapki. Poczekamy sobie. A jeszcze wam coś takiego opowiem. A, to było w sobotę, tą sobotę co minęła. Pojechałem sobie z moim kolegą na takie małe zakupy do miasta.
Yy, zakupiłem sobie yy, zestaw, zestaw do nagrywania, tak by to mógł ująć, a, dok a, a dokładnie słuchawki z, z mikrofonem, wbudowanym mikrofonem. No i jak widzicie, dzisiaj na tym sprzęcie nagrywam filmik. Yy, witamy w grze. Czy chcesz rozpocząć krótkie szkolenie, aby zdobyć yy, podstawową wiedzę o grze? Nie, to już mnie miałem. Wszystko, wszystko tu już rozumiem w tej gierce. I co? No mamy podstawowo, mamy kombajn. I dzisiaj zaczniemy sobie od właśnie od tego kombajnowania. Więc bez zbędnego przedłużania y, zaczynajmy. Spuszczę sobie już header od razu na maksymalnie, na maksymalną y, wysokość. I startujemy. Aha, dobra. Dobra, teraz startujemy. Mam nadzieję, że dźwięki tam są dopasowane y, jakoś tak idealnie. Jeszcze sobie gdzieś tak, jak chwilę sobie pogramy na, y, mo, można powiedzieć na, y, na dźwięku maszyn, to później załączę, załączę radyjko, y, które jest dostępne w Farmingu siedemnaście i zobaczycie sobie, jak to, jak to właśnie z tym radyjkiem wygląda. Jak już mówiłem, że w tej serii będę się próbował bardziej, bardziej, bardziej wczuć w, w tego rolnika, czyli tego całego y, gospodarza na, te, na tej farmie. I dlatego postanowiłem y, więcej grać w, w kabinie, w kabinie kombajna. Kombajna jakiejkolwiek maszyny. Ogólnie więcej, y, więcej, więcej grać w kabinie. O fuck, jaki mijak. Co ja ślepy jestem. Czekajcie, tu sobie z zewnątrz na to obczaję. Yy, dobra. Jak to wygląda? Dobra. To ciśniemy. A jeszcze tak odnośnie yy, tych, yy, tego sprzętu do nagrywania, tych słuchawek z mikrofonem wbudowanym, to kupiłem je, żeby nie było, za dwadzieścia pięć złotych. No nie jest to jakaś nie wiadomo jaka fortuna, nie? Więc jakby się coś zrąbało, to jestem w stanie sobie nowe kupić bez większych przeszkód. Ale widzicie, widzicie, dwadzieścia pięć złotych dałem za te słuchawki, a jaka jakość? Yy, łącznie z mikrofonem, nie? A jaka jest jakość? Przyglądnijcie się na to, bo właśnie o to, o to właśnie chodziło mi. Żeby ta jakość mikrofonu była najlepsza, nie? Żeby to nie był jakiś badziew taki Że szumy jak, nie wiem, jak na zewnątrz. Yy, I co tam jeszcze? I też wygłuszenie, wygłuszenie tych słuchawek całych, żeby to nie było takie badziewne. Ale nawet powiem wam, że jest całkiem spoko, jak za te dwadzieścia pięć złotych. Więc jak na mój na razie e, początek na YouTubie, myślę, że mi wystarczy taki zestawik. I myślę, że mi będzie dość, dość długo służył. Już chwilę może, że już załączę to radyjko, mamy... Dobra, dojedźmy sobie do pięćdziesięciu procent w kombajnie i wtedy sobie ogarniemy to radyjko. Jeszcze zobaczcie sobie, jak to z zewnętrza kombajna wygląda. Jest to, jest to wyciszenie takie. I gdy przełączamy się między kabiną a zewnętrznym kombajna. Możecie słyszeć, możecie nie słyszeć, bo nie wiem, jak tam z, z dźwiękami jest ogarnięte. No ale powinniście tam, mi się wydaje, słyszeć. No wszystko powinno być dobrze. Spróbuję właśnie, tak jak już mówiłem, się ba- dużo bardziej wczuć, nie? Żeby nie było, że się powtarzam, yy, to jeszcze wam powiem yy, tyle o tym, że yy, wczucie w tą grę nie chodzi tylko o to, że będę cały czas yy, siedział w tej kabinie i kurde kombajnował czy co innego robił. Yy, Będę też różne inne takie wykonywał, na przykład pracę, yy, no nie wiem, kurczę, yy, kultywatorowanie, dajmy na to. Nie będę pakował się w pierwsze lepsze drzewo na całej prędkości, jak idę, jadę, znaczy się, tylko kurde wszystko na, jak w realu, to ma być wczucie właśnie. Czy na przykład jadę drogą i kurde zapieprzam maksymalnie, no w J C B, J C B, yy, traktorze mogę tam popylać siedemdziesiąt i walę w pierwsze lepsze drzewo i no, i no to nie jest realność gry. Bo gdybym w realu walnął w to drzewo, no to już kasacja, kasacja traktora i tyle. Więc ja będę się bardzo próbował w tą grę wczuć, jak, jak na razie. Zobaczymy, co będzie dalej. No ale to wszystko w przyszłości. Dobra, jak widzicie, mamy pięćdziesiąt procent. Załączę wam teraz radyjko w ustawieniach. Ustawienia ogólne, radyjko. No i macie załączone radyjko. Mam nadzieję, że jakaś najgorsza piosenka to nie jest. I też będę się starał, żebyśmy trochę na radyjku tym pograli.
Nie tak, yy, nie tak jak dzisiaj, że pół na pół, tylko ogólnie pewnie w następ-, w następnym filmiku będę starał się, żeby, yy, cały filmik spędzić właśnie nie słuchać samego radyjka, nie? Tylko no wiadomo, też, yy, też pracować coś w polu. Bo jak opuszczę kombajn, to również, również słychać to radio. Nie wiem, jak to radio właśnie działa, ale właśnie to obczaiłem sobie, że właśnie, że właśnie tak jest. Nie wiem, czy jeszcze wam otworzyć jakąś serię spoza tego farminga, znaczy nie spoza farminga, tylko czy jeszcze jakąś serię z farminga yy, nową. Zobaczymy na razie, jak, yy, jak ta seria się przyjmie. Jak to wszystko przyjmiecie fajnie, to może, może coś wymyślę, jakąś nową serię, na przykład na multiplayerze. Właśnie dzisiaj yy, z moim kolegą mamy próbować yy, tego multika w siedemnastce, bo w, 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 brakło mi słowa. <clears throat> Bo we wcześniejszym, powiedziałbym to we wcześniejszym terminie, gdy już wyszła siedemnastka i ja już ją miałem, to też próbowaliśmy się połączyć na tym multiku, ale nie wychodziło nam to, ponieważ yy, wyskakiwał nam ciągle ten sam błąd. Z innym moim kolegą też próbowaliśmy i również ten błąd nas odwiedzał, więc no próbujemy obczaić tego błęda i obczaić, jak go zlikwidować, nie? Usunąć, żebyśmy w końcu mogli zagrać sobie na tym multiplayerze i wypróbować wszystko. To nie wiem, czego jest takie coś, że jak załącza się jakaś nowa, e, nowy podkład muzyczny, to, e, to właśnie przycina mi gierkę. Może to tylko jest przy nagrywaniu, bo tak to jak sobie pogrywam tam z, poza filmikami, nie? Na, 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 na mojej mapce y, testowej, to, to nie używam tak radia. Ale tak to na filmiku sobie mogę posłuchać, jeżeli, jeżeli i wy też z tego chcecie. A jeszcze coś tam sobie przypomniałem, że miałem mówić. Mm. Kurczę, no. No nie wiem. Coś tam miałem jeszcze wam powiedzieć. Nie wiem, czy to było coś z organizacją filmików. No, zapomniałem sobie. A, jeszcze jak będziemy mieć najbliższą orkę, a orka zapowiada się nam za dwa, może za jeden filmik się nam zapowiada orka, to, yy, to będziemy sobie, z tego co wiem, to mm, spróbujemy sobie mm, powiększyć jakby obszar pola pługiem. Yy, tam nie wiem, na przykład yy, zaoramy jakąś część łąki lub drogi, żeby zwiększyć to pole. Już nawet mam taki mały pomysł na, na zwiększenie pola, ale to dowiecie się wszystko w swoim czasie, nie? To wam tam wszystko pokażę wtedy, w-, gdy będzie właśnie ten filmik odnośnie tych powiększania pól i orki, to wtedy, wtedy się wszystkiego dowiecie. Jeszcze sobie nie przypomniałem, co ja wam to miałem do przekazania. Hmm. A, jeszcze jakbyście mieli jakiś pomysł i chcieli, żebym jakąś serię nagrywał z farminga, czy z jakichś innych gier, które mianowicie jeszcze, e, nie pokazywałem. Mm, o, to pełniutko mamy. Których jeszcze nie pokazywałem na internet, e, na YouTubie. A mam takie gry i wiecie, że mam takie gry? A nie, jednak myliłem się. Że gdy wyjdziemy z traktora mamy, ma, mm, z maszyny mamy muzyczkę. To się myliłem widocznie. Dobra, yy, coś to nie, nie dokończyłem mówić. Aha, o tej, tej, o tej, s-, y, jakbyście mieli jakiś pomysł na serię z farminga, to oczywiście piszcie w komentarzach. Yy, oczywiście mi chodzi o nazwę serii. No i mniej więcej co bym, co bym tam miał działać, yy, na t-, na tych, na tej serii. Yy, jeżeli byście mieli jakiś pomysł na, na odcinek, który byście chcieli zobaczyć u mnie z Farminga siedemnastki, piszcie śmiało, yy, może zrobię. Mm, tu sobie w traktora będziemy patrzeć. Właśnie muszę się przyzwyczaić do tego, że będę korzystał bardziej z wewnętrznej kamerki niż z zewnętrznej. Muszę się przyzwyczaić do tego, no ale to wszystko z biegiem czasu przyjdzie, nie? Więc spokojnie. Tu sobie zrobimy pewnie jeszcze może jeden zbiornik dzisiaj. Albo nie, no to... A jeszcze może się przejedziemy kombajnem kawałek. Później sobie to kończę, skończę poza filmikiem. Dobra, odjedźmy sobie traktorem. Dobra. Tu mamy siedemdziesiąt dziewięć procent, dobra. To jak mamy siedemdziesiąt dziewięć procent, to jeszcze sobie tutaj przejedziemy kombajnem, żebyśmy mieli stóweczkę równiutką na przyczepie. Wysypiemy sobie i na tym, y, zakończymy, y, dzisiejszy filmik. Jak już w następnym filmiku przewiduję, przewiduję, wydaje mi się, prasowanie lub jeszcze agregatowanie.
Yy, no ale to zobaczycie sami. Przekonacie się sami, co będzie. <clears throat> Mógłbym jeździć yy, nawet dookoła tym kombajnem. Ale dobra, yy, zacząłem jeździć tak, to już nie będę sobie psuł. Tam mamy, żebym mijaka nie zrobił, tam mamy yy, tego yy, New Hollanda, jak się nie mylę, chyba tak, tam jest New Holland i agregat do niego. Kultywator po prostu, tak wam powiem. Jest tam kultywator do niego. Dobra, wysypmy sobie to. No nie wiem, co wam w następnym odcinku. Będę miał dylemat do przemyślenia. Co wy wam w następnym odcinku nagrać. Wszystkie wajchy fajnie, wszystko ładnie wyteksturowane. To mi się podoba. Dobra, już nie będę sobie do, do kosiewał yy, zboża, tylko od razu sobie pojedziemy z tymi. Kombajn sobie tutaj zostawię. I tutaj się jeszcze przetransportuję. I jeszcze chodź, yy, jeszcze tak chciałbym poruszyć jeden temat, co tak szarpło tym traktorem. A mianowicie temat tego, że yy, gdy będę chciał się przesiąść do maszyny, nie będę się, yy, tak bym to mógł ująć, tabował. Tylko po prostu wysiądę z danej maszyny i przesiądę się do kolejnej. Żeby to miało realność. A niepotrzebnie jechałem tamtędy, no ale... Znaczy tędy niepotrzebnie, mogłem tamtędy drogą. Też z tymi zjazdami z asfaltu też będę zwalniał, nie będę ładował się jak za, za przeproszeniem debil. Yy, tylko po prostu zwolnię, będę wyjeżdżał wolno, nie będę szarżował i tak dalej. Aj, niepotrzebnie tak sobie zjechałem, dobra. Yy, <laughs> Kierunek zrzutu tyłu, dobra. No to dawaj.
Jak widzicie, przyczepa dwuosiówka. To już się wysypało? Bardzo szybko. Dwuosiówka, nawet nie wiem jaka pojemność. Ale wiem, że jest na pewno dwuosiówka. O, z pojemnością to nie jestem pewien, więc nie będę tak rzucał, rzucał sobie, co mi na język przyjdzie. Jeszcze sobie podjadę tam pod kombajn, żeby to takie było e, ładne zakończenie filmiku, żebym się tak w dwudziestu minutach zmieścił. Dobra. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Pamiętajcie o łapkowaniu, subskrybowaniu i komentowaniu tego filmiku. I co to wszystko w tym filmiku? Chyba wam powiedziałem wszystko chyba. A, odnośnie jeszcze pieniędzy, to ja sobie nie będę da, da, mm, nie będę sobie dodawał hajsu yy, tak poza filmikami, nie? Tylko po prostu wszystkie, no prawie wszystkie akcje powinny się dziać na filmikach i zarówno jak yy, na przykład yy, koszenie. Skończę sobie to poza filmikiem. No tego akurat nie zobaczycie, ale zobaczycie już w następnym odcinku, że to będzie już całe wykombajnowane. Czyli tu już można powiedzieć na tym polu już żniwa będą już skończone. Weźmiemy się tam za jakąś inną pracę, a w tym odcinku dziękuję wam bardzo za y, obejrzenie tego odcinka jeszcze raz. Pamiętajcie o łapkowaniu, subskrybowaniu i komentowaniu tego filmiku. Do następnego. Siema!